Oh my god.
Uff. Dobra. Reakcja na zwiastun Jurassic World Odrodzenie. Czas, start.
This is Zora Bennett, our mission specialist.
O, dobra.
Sorry, what mission? This would be a medical breakthrough that could save countless lives. It comes from the largest dinosaurs on the planet.
Oh my god.
Fortunately for us, all these species exist in one isolated place.
Jo! Tyranozaury! Quetzal?
Can you be ready tomorrow?
I can guarantee your safety. I mean, more or less.
More or less?
Jo, nowe logo!
He's your guy.
We're the best at moving things and people in and out of places they shouldn't be.
Loop up towards Barbados, avoid government patrol, but there aren't that many anymore.
Why's that?
No one's dumb enough to go where we're going.
No lekko ścina u mnie też.
This island was the research facility for the original Jurassic Park.
Jo, co to jest?
We need DNA from the three biggest dinosaurs.
Do we have to get a sample from an egg?
I suppose we could try and get it from the parent, but they're a flying carnivore the size of an F-16.
Maybe we should make it quick.
These dinosaurs were too dangerous for the original park.
Please don't say they're raptors.
Jo!
They're raptors.
Raptory.
The worst of the worst were left here.
Co to jest?
We put ourselves in a place we don't belong.
Dilofozaur wraca!
Survival is a long shot.
What the hell are those?
They're helping the mosasaur defend territory, stalk, hunt.
O kurde, ale to będzie zaraz scena.
None of what you just said is good.
Polskie logo! Jo! Jo! Ej, dobra, powiem wam... Zatrzymam to.
Dr. Henry Loomis, this is Zora Bennett, our mission specialist.
Chwila. Ja to wyciszę, bo mi tu...
Sorry.
O właśnie. Jo! Ja byłem... Szczerze, ja byłem... Chwileczkę, ja wiem, co zrobię. Moment. Zaraz. Ja byłem strasznie, jakby to powiedzieć, zaniepokojony, że ten zwiastun nie odda. Tyle czekałem tych godzin, powiedzmy, jak byłem w szkole i po prostu miałem takie, no, pewnie, może się nie zadowolę, obawiałem się tego, ale nie! Jakie to jest piękne! Jakie to jest...
O, dobra, zrobimy tak. Przejść do danych. O, dobra, przejście. I... O, dobra. Jakie to jest piękne! Jakie to jest świetnie nakręcone. I te otoczenie i to wszystko, te kolory. Kolory w filmie Jurassic od kiedy? Era Trevorowa to naprawdę nie, była gorsza niż myśleliśmy. To jest piękne. Ja jestem mega zadowolony z tego, co właśnie zobaczyłem. I jakby to powiedzieć, po prostu wow! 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 I jeszcze raz wow! To jest piękne. Brakuje mi po prostu słów. Analizujemy, analizujemy. Robimy analizę na szybko. Z takich najlepszych scen. Tytanozaur, tytanozaur, czyli to, co myśleliśmy i to, co było w wyciekach. Nawet design się zgadza z tych fanowskich, tych... Jaki to musiał być wyciek i skąd to musiał być wyciek, żebyśmy widzieli, jak one będą wyglądać. To jest piękne. Odpiszę wam wszystkim na Discordzie, YouTubach, ale dajcie mi to skończyć. Ta hybryda jest mieszana wiem, że ta hybryda jest mieszana T-Rexa, Xenomorpha i Rancora, bo ja czytałem wszystkie newsy. Wow! Jakie to jest piękne! Przepraszam, będę się powtarzał strasznie, ale ja jestem mega zadowolony z tego, co właśnie zobaczyłem. Piękne nowe logo Universal, ja nie byłem na to gotowy. Tutaj sobie przeskroluję. O, to widzieliśmy w zwiastunie. Właśnie, to powiem wam, że ja po pierwszym teaserze, nawet na tym zdjęciu, ja byłem strasznie taki zaniepokojony, że właśnie, że taki dziwny filtr na to nałożyli, ale nie, to jest piękne. To wygląda jak prawdziwy film, to szczerze zaryzykuję stwierdzeniem, że wizualnie w pewnych aspektach to mi przypomina strasznie Pandorę z Awatara. To jest strasznie ryzykowne stwierdzenie, ale ja takie mam skojarzenia teraz, że to jest takie piękne. To wszystko, ta Tajlandia cała, na której kręcili. Raptory! Nie pokazali nam full designu, ale pokazali i to widać, że są takie właśnie szarawe, czyli to, co mieliśmy w wycieku. O, w ogóle to jest ta rodzina, w końcu tutaj zobaczyliśmy tę rodzinę. I ta cała sekwencja ze spinozaurami. Ja myślałem, że to będzie sekwencja początkowa, gdzie oni się rozbijają na tej wyspie. Zaraz przejdziemy do tej hybrydy. Ale jeżeli to ma być jednak jakby cała sekwencja z całą tą grupą i to mi się mega podoba. Co to było? Chwilę, ja muszę to cofnąć. W ogóle Dilofozaur wraca znowu. Mamy Dilofozaura. Podoba mi się to mega. I chyba ma nowy design lekko. To już widzieliśmy, to jest... To... Co to jest? Co to jest? Plułem się. Co to jest za design? Co to jest za stwór? Co to jest? Wow! I kto tam jest tam w środku? Zaraz muszę zobaczyć, kto jest tam w środku?
Oj, to jest chyba Loomis. Nie! Co oni mu zrobili? Czemu Loomis tam został włożony? Loomis to jest w ogóle comfort charakter, kolejny paleontolog, którego uwielbiam w tej serii. Dobra, ja to sobie załatwię, spokojnie. Ja to sobie jakoś to sobie przytnę. A, tak, tak. Ja w ogóle miałem wszystko w tych wyciekach opisane i takie tam, ale ja nie sądziłem, że to wszystko się potwierdzi. A w ogóle, właśnie, bo ja już widziałem to kilka razy. Czy tutaj... Ja dobrze widziałem? A nie, to jest ten wóz, to jest ten wóz InGenu. On jest lekko zmodyfikowany, ale to jest ten wóz. I co tam jest napisane? Co tam jest napisane? O, rany! To... Ej, ja faktycznie widzę tutaj podobieństwo do ksenomorfa i to tak strasznie. Uuu, wow, ja mam ochotę to oglądać w nieskończoność. Jakie to jest piękne. Jakie to jest piękne. Jestem mega zadowolony. I przede wszystkim jak to wygląda, to jest piękne wizualnie po prostu. I to wygląda jak prawdziwy film, taki właśnie brudny, taki właśnie realistyczny, taki nie ma żadnego dziwnego filtra jak w trylogii Jurassic World, szczególnie w pierwszym Jurassic. Jaki to jest dobry zwiastun, ja naprawdę nie mogę się nacieszyć. Jaki to jest dobry zwiastun. I ogólnie jako z kwestii bycia twórcą podoba mi się to, że dali polskie logo, że jest polska lokalizacja pełna zwiastuna. I ten mozazaur, mamy nowego mozazaura. O właśnie, to polskie logo jest bardzo fajne, bo <laughs> będę miał na miniaturki, będę miał co dawać, nie? Uff, czy dalej chcę starą obsadę z Dominion? Patrząc na plakat. Nie, proszę nie, nie, nie wracamy do Dominion. Nie, absolutnie, absolutnie, pod żadnym pozorem nie wracamy do ery Trevorrowa. Nie, to jest zbyt dobre, żeby teraz do tego... Ten zwiastun uświadomił mi, w jakiej my byliśmy, za przeproszeniem, czarnej dupie. Że to wygląda jak prawdziwy film, to nie wygląda tak dziwnie, to wygląda pięknie. Uff, wow, wow, po prostu wow. Po prostu wow. I chyba tym możemy to podsumować. Tego live'a. Nie wiem w sumie, czy to dalej ciągnąć, czy nie. Chyba na tym skończymy. Coś to sobie możemy jeszcze przejść klatka po klatce niby, ale to chyba sobie zostawię na teaser. Więc <laughs> dziękuję wam za oglądanie, za krótkie oglądanie. Jestem <laughs> naprawdę mega zadowolony z tego, co właśnie zobaczyłem. I widzimy się na analizie w weekend. Dopiero w weekend, bo muszę to wszystko przeanalizować i wziąć jeszcze pod to artykuł z Vanity Fair, czyli no powiem wam, że może wyjść 15-20 minut materiału i jestem mega z tego zadowolony. A możliwe, że jeszcze będzie ze mną ktoś jeszcze, ktoś, którego raczej nie znacie, bo jest to osoba, która już raczej nie działa w internecie, a trochę działa odnośnie Jurassica, tam ja miała jeden film.
Kto był w czasie jeszcze trwania, kto był w czasie wydawania pierwszego zwiastuna Dominion, ten może go kojarzyć, tyle powiem. Lamax go na pewno kojarzy, ale go to niestety z nami nie ma. Więc do zobaczenia w sobotę. I muszę teraz odczytać wszystko przez 3 godzin na jurajskiej konferencji, na komentarzach i na TikToku i wszędzie. I jeszcze to zmontować i wstawić. Mówię do was Adison, trzymajcie się. Ian Malcolm was pozdrawia. I pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.